Siema, wariaty. Myśleliście, że w środku lata to tylko odgrzewane kotlety i komary wielkości gołębi? Że w świecie gier panuje sezon ogórkowy, a jedyne, co można robić, to przeglądać letnie wyprzedaże i kupować po raz piąty Skyrima? A no nie do końca. Wygląda na to, że deweloperzy wzięli sobie do serca nasze narzekania i postanowili zrzucić na nas w tym tygodniu tyle dobra, że wasze portfele zaczną płakać jak bóbr po utracie tamy. Serio, mamy tu taki rozstrzał gatunkowy, że każdy znajdzie coś dla siebie, od mrocznych azjatyckich klimatów przez kooperacyjną rozwałkę, po tak słodkie tytuły, że grożą cukrzycą. Przygotowałem dla was subiektywne, ale za to cholernie szczere odliczanie 10 gier, po których będziecie zbierać szczękę z podłogi. Moja lista? Moje zasady. Jak się nie podoba, to załóżcie własny kanał. A teraz bez zbędnego pierdzielenia. Zapnijcie pasy, bo lecimy z tym koksem. Miejsce 10 to idealny przykład, że Chińczycy nie tylko robią dobre zupki instant i telefony, które wiedzą o tobie więcej niż twoja matka. Wyobraź sobie, że jesteś w starożytnych Chinach, ale zamiast medytować i pić herbatkę, wszystko, absolutnie wszystko chcecie przerobić na karmę dla psów. I to nie tak, że jakiś tam strażnik cię pogoni, o nie. Mówimy tu o potworach, które wyglądają, jakby je projektował H.P. Lovecraft po pijaku na zlocie fanów mangi Berserk. Dostajesz w łapę katanę, jakąś dziwną klątwę na kark i lecisz w tango ze wszystkim, co się rusza. To jest soulslike pełną gębą. Każdy cios ma znaczenie, każdy unik musi być perfekcyjny, a bossowie, o kurde, bossowie to poemat. Wielcy, wkurzeni i mają więcej faz niż księżyc. Po godzinie grania będziesz miał ochotę wyrzucić pada przez okno, ale i tak wrócisz po więcej, jak do toksycznej relacji, bo satysfakcja z pokonania skurczybyka jest porównywalna z wygraniem na loterii. Mowa oczywiście o Wuchang Fallen Feathers.
Dobra, starczy tego artystycznego umierania, czas na coś bardziej bezpośredniego.
Miejsce dziewiąte to z kolei propozycja dla ludzi, którzy na imprezie zamiast gadać z ludźmi, wolą stać w kącie i planować anihilację. To gra terapia. Miałeś chujowy dzień w pracy? Szef cię wkurzył? Znowu podnieśli ceny masła? Odpalasz to z trzema kumplami i cała złość wyparowuje. Bierzecie na klatę hordy jakichś zmutowanych pokrak, które mnożą się szybciej niż klujki na sterydach. To jest czysta, nieskrępowana rozwałka w trybie co-op. Krew leje się gęściej niż barszcz na wigilii u babci, a jedynym twoim zmartwieniem jest to, czy masz wystarczająco amunicji, żeby zrobić z tych wszystkich maszkar krwawą miazgę. To balet pocisków i flaków, gdzie ty jesteś głównym choreografem. Idealna terapia antystresowa po całym tygodniu. Panie i panowie, przygotujcie się na powrót legendy. Oto Killing Floor 3.
A teraz coś z zupełnie innej beczki, żebyście nie myśleli, że jestem jakimś psychopatą. Miejsce ósme jest tak urocze, że cukrzycy powinni dostać ostrzeżenie na pudełku.
Prowadzisz schronisko dla zwierząt. Myślisz sobie, o, słodkie pieski, kotki, głaskanie po brzuszku, rzucanie piłeczki. No w sumie tak, ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Do tego dochodzi sprzątanie gówna w ilościach przemysłowych. Karmienie, leczenie, organizowanie zbiórek i szukanie im dobrego domu. To symulator bycia dobrym człowiekiem, który sprawi, że poczujesz się lepiej ze sobą, dopóki nie zapomnisz nakarmić wirtualnego chomiczka i ten nie kopnie w kalendarz. Wtedy poczujesz się jak potwór. To nie jest Tamagotchi. Tu zwierzak nie zniknie w chmurce pikseli, tylko zostawi w twoim sercu dziurę. Witajcie w Animal Shelter 2. Dobra, koniec tego dobrego. Czas wrócić do piwnicy strachu. Miejsce siódme to gra, przy której będzie się bał iść w nocy do kibla. Chodzisz po jakichś dziwnych, pustych korytarzach, a atmosfera jest tak gęsta, że można ją kroić nożem. To jeden z tych horrorów psychologicznych, gdzie przez 20 minut nic się nie dzieje, ale i tak prawie robisz w gacie, bo gdzieś w oddali skrzypnęła podłoga. Twórcy bawia się twoim umysłem lepiej niż politycy obietnicami wyborczymi. Zaczynasz kwestionować rzeczywistość. Czy ten obraz zawsze wisiał krzywo? Czy ta lalka właśnie odwróciła głowę? Będzie się bał własnego cienia i sprawdzał, czy za zasłoną nie czai się coś, co chcecie wciągnąć do innego wymiaru. Przygotujcie pampersy i zapasową bieliznę na luto. Jedziemy dalej! Miejsce szóste to niszczyciel przyjaźni w najczystszej postaci. Zapraszasz znajomych na niewinną partyjkę, odpalacie konsolę, a po 30 minutach nikt się do siebie nie odzywa, bo ktoś komuś bezczelnie ukradł gwiazdkę tuż przed metą. To zbiór minigierek, które są proste jak budowa cepa, ale rywalizacja w nich jest bardziej zacięta niż walka o ostatni kawałek pizzy na imprezie. Kolorowa, radosna oprawa i słodkie postacie tylko maskują brutalną prawdę. Tu nie ma przyjaciół. Są tylko tymczasowi sojusznicy i przyszłe ofiary. Uśmiech Mario jeszcze nigdy nie wyglądał tak złowieszczo jak wtedy, gdy podkłada ci pod nogi skórkę od banana. To generator krzyków, śmiechu i cichych dni. Przed wami Super Mario Party Jamboree. W połowie stawki mamy coś dla nerdów. Miejsce piąte to mokry sen każdego fana serialu z Archiwum X i teorii spiskowych. Jesteś naukowcem w podziemnym kompleksie w stylu Black Mesy, w którym coś poszło bardzo, ale to bardzo nie tak. Razem z innymi kujonami w kitlach musicie przetrwać, tworząc broń z tego, co znajdziecie pod ręką. Toster, mikrofalówka, spinacz do papieru, wszystko się przyda.
To taki survival co-op, gdzie zamiast budować szałas w lesie, próbujesz sklecić działo plazmowe, zanim zje cię potwór z innego wymiaru. Jeden próbuje zamknąć portal do piekła, a drugi przypadkiem podpala całe laboratorium, bo chciał zrobić tosta. Czysty, naukowy chaos. Czas na naukę i przetrwanie w Abiotic Factor.
Podkręcamy tempo! Miejsce czwarte udowadnia, że nie potrzebujesz grafiki fotorealistycznej i 200 GB na dysku, żeby wciągnąć jak bagno. Wystukujesz prosty rytm na bębenkach, a twoja armia małych, czarnych, jednookich stworków idzie do boju, poluje albo broni wioski. To duchowy spadkobierca kultowego Patapona z PSP, więc fani serii poczują się jak w domu. To jest genialne w swojej prostocie i uzależniające jak cholera. Po chwili łapiesz się na tym, że tupiesz nóżką i klaszczesz w rytm, wyglądając jak szaleniec, ale twoje ludziki właśnie podbijają świat. Pata, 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 pon. A nie, czekaj, to Ratatan.
Wchodzimy na podium. Miejsce trzecie to w sumie nie gra, a wydarzenie, które pokazuje, że marketing to potęga. Do największego Battle Royale na świecie wlatuje z buta Fantastyczna Czwórka. Tak, ci goście z Marvela. Możesz biegać jako ludzka pochodnia i podpalać typa, który buduje wieżowiec w 3 sekundy. Albo jako The Thing i być wielkim kamiennym klocem, który rozwala wszystko na swojej drodze. To ten moment, kiedy popkultura zjada własny ogon, a ty jesteś w samym środku tego cyrku. Wyobraźcie sobie tę akcję. Banan ze snajperką zostaje zmiażdżony przez kamienną pięść. To absurd w najczystszej postaci. Mowa oczywiście o kolaboracji Fortnite x Fantastic Four.
Srebrny medal trafia do gry, która jest
odjechana. Miejsce drugie to coś dla fanów dwóch kółek i dziwacznych klimatów. Wyobraź sobie, że świat się wali, a jedyną osobą, która może go uratować, jesteś ty na swoim wypasionym rowerze. To nie jest niedzielna przejażdżka do parku. To gra przygodowa z otwartym światem, gdzie pomykasz przez dziwaczne krainy, ścigasz się z jakimiś nawiedzonymi gangami rowerowymi i zbierasz części, żeby twoje dwa kółka były szybsze niż myśli Usaina Bolta na setkę. To taki Tony Hawk, tylko na rowerze i z misją ratowania wszechświata. Sprawdźcie sobie Wheel World.
I wreszcie, miejsce pierwsze.
Złoto w tym tygodniu leci do gry dla fanów japońskich odjazdów. Jesteś detektywem, który rozwiązuje zagadki, wchodząc ludziom do snów. Brzmi normalnie? No to dodajmy, że twoją partnerką jest uszczypliwa sztuczna inteligencja zamknięta w twoim sztucznym oku. Fabuła jest tu tak pokręcona jak sprężyna w starym tapczanie, a postacie są bardziej ekscentryczne niż cała moja rodzina razem wzięta. To jakby Ace Ventura i Incepcja mieli pijane dziecko. Humor jest absurdalny, zagadki wymagają ruszenia głową, a historia wciąga jak czarna dziura. Jeśli szukasz czegoś unikalnego, co zostanie z tobą na długo, to jest to tytuł dla ciebie. Oto No Sleep for Kaname Date.
I to by było na tyle.
10 gier, które w tym tygodniu mogą zdemolować wasz czas wolny i budżet. Od chińskich demonów przez słodkie pieski po rowerowe ratowanie świata. Dajcie znać w komentarzach, na co polujecie, co was najbardziej jara, co omijacie szerokim łukiem. Jak się podobało, to wiecie, co robić. Łapka, dzwonek, te wszystkie YouTube'owe czary mary. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, nie dajcie się zjeść komarom i do następnego. Hej!